Droga krzyżowa z psalmem 22. Połóż nadzieję w męce Jezusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? I czym Syn Człowieczy, że się nim zajmujesz? Ty sam stałeś się człowiekiem i o Tobie, Jezu Chryste, powiedział Piłat, gdy byłeś przed nim pohańbiony: oto człowiek. Stając się grzechem dla naszego zbawienia, pozwoliłeś wyznać setnikowi po Twojej śmierci: prawdziwie ten był Synem Bożym. Proszę Cię, Jezu, udziel mi swej łaski, abym wnikał w tajemnicę Twej świętej męki. Daj mi spojrzeć oczyma wiary na Twoją drogę krzyżową. Skrusz moje zatwardziałe serce i pociągnij ku sobie. Niech się objawi moc miłosierdzia. Stacja pierwsza. Sąd nad Jezusem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Daleko od mego Wybawcy słowa mego jęku. Boże mój, wołam w ciągu dnia, a nie odpowiadasz, i nocą, a nie zaznaję pokoju. Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jezus poddał się ludzkiej krytyce, zniewagom i sądom, doświadcza na sobie tego, czym jest grzech. Jest opuszczeniem Boga. Ta samotność jest cierpieniem, w którym nie można zaznać spokoju. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja druga. Jezus bierze krzyż. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. A przecież Ty mieszkasz w świątyni, chwało Izraela. Tobie zaufali nasi przodkowie, zaufali i Tyś ich uwolnił. Do Ciebie wołali i zostali wybawieni. Tobie ufali i nie doznali wstydu.
Tobie zaufali nasi przodkowie. Wołamy: Jezu, ufam Tobie, bo tylko On może nas zbawić, uwolnić od zła wiecznego. Jezus po to właśnie wziął krzyż, podjął za mnie i dla mnie ten ciężar. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja trzecia. Pierwszy upadek Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Ja zaś jestem robak, a nie człowiek, pośmiewisko ludzkie i wzgardzony przez lud. Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą, rozwierają wargi, potrząsają głową. Zaufał Panu, niechże go wyzwoli, niechże go wyrwie, jeśli go miłuje. Ja zaś jestem robak. Jezus upada zmiażdżony. Jest jak robak, wzgardzony, odrzucony, wyśmiany. Wydaje się, że wszystko przegrywa, traci. Pytania, które wykrzykuje w tym momencie zło, zagłuszają odpowiedzi ze strony miłości. Wydaje się, że zło triumfuje. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja czwarta. Jezus i Maryja na Jego drodze. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Ty mnie zaiste wydobyłeś z matczynego łona. Ty mnie czyniłeś bezpiecznym u piersi mej matki. Tobie mnie poruczono przed urodzeniem. Ty jesteś moim Bogiem od łona mojej matki.
Ty mnie czyniłeś bezpiecznym u piersi mej matki. Kochająca matka musi kochać miłością mądrą, taką, która godzi się na wypełnienie woli Bożej względem jej Syna, nawet gdy ta wola przechodzi przez cierpienie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja piąta. Szymon z Cyreny dźwigający krzyż Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Nie stój z dala ode mnie, bo klęska jest blisko, a nie ma wspomożyciela. Nie ma wspomożyciela. Jakże potrzeba kogoś, kto pomoże nieść ciężki krzyż. Szymon z Cyreny, wspomożyciel, bierze na siebie, choć na chwilę, cząstkę Jezusowego ciężaru. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja szósta. Oblicze Jezusa na chuście świętej Weroniki. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Otacza mnie mnóstwo cielców, osaczają mnie byki Baszanu, rozwierają przeciwko mnie swoje paszcze, jak lew drapieżny i ryczący. Osaczają mnie byki Baszanu. Każda chwila wytchnienia w utrapieniu jest bezcenna. Każde otarcie łzy, każde wsparcie słowem, gestem, czynem jest balsamem na ranę, jest ukojeniem z powodu dobroci drugiego człowieka. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja siódma. Drugi upadek Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jak woda się rozpływam i rozłączają się wszystkie moje kości. Jak wosk się staje moje serce, we wnętrzu moim topnieje. Rozłączają się wszystkie moje kości. Kolejny upadek Jezusa to doświadczenie człowieka, który traci grunt pod nogami. Nie ma oparcia, zabezpieczenia. Traci moc, która go utrzymuje. To wejście w bezbronność. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja ósma. Jezus udziela nauki płaczącym niewiastom. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Moje gardło suche jak skorupa, język mój przywiera do podniebienia. Kładziesz mnie w prochu śmierci. Język mój przywiera do podniebienia. Milczące cierpienie Jezusa rodzi pytanie, po co to wszystko? To skłania do płaczu niewiasty, które jednak nie rozumieją, że największym złem nie jest utrata życia na ziemi, ale utrata życia na wieki z Bogiem. Który się za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja dziewiąta. Trzeci upadek Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Bo psy mnie opadają, osacza mnie zgraja złoczyńców. Przebili ręce i nogi moje. Policzyć mogę wszystkie moje kości.
Osacza mnie zgraja złoczyńców. Czasem wydaje się, że wszystko jest stracone i nie ma wyjścia. Czasem grzech jest przytłaczający i podsuwa pokusę myślenia, że miłość Boża nie jest dla mnie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 10. Nagość Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. A oni się wpatrują, sycą mym widokiem. Moje szaty dzielą między siebie i losy rzucają o moją suknię. Ty zaś, o Panie, nie stój z daleka. Mocy moja, śpiesz mi na ratunek. Ocal od miecza moje życie, z psich pazurów wyrwij moje jedyne dobro. Wybaw mnie od lwiej paszczęki i od rogów bawolich. Wysłuchaj mnie. Moje szaty dzielą między siebie. Jezus jest odzierany z szat, odzierany z godności, choć godność tę stale zachowuje. Ileż to w życiu jest sytuacji, kiedy ktoś kogoś nie szanuje, poniża, obmawia. Wtedy powtarza się to wydarzenie odzierania Jezusa z szat. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 11. Przebicie Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Będę głosił imię Twoje swym braciom i chwalić Cię będę pośród zgromadzenia. Chwalcie Pana wy, co się Go boicie, sławcie Go całe potomstwo Jakuba, bójcie się Go całe potomstwo Izraela. Bo On nie wzgardził ani się nie brzydził nędzą biedaka, ani nie ukrył przed nim swojego oblicza i wysłuchał go, kiedy ten zawołał do niego.
Będę głosił imię Twoje swym braciom. Nawet pomimo cierpienia będzie ogłaszane, że Bóg jest miłością. To ważne, bo gdy przychodzi cierpienie, to człowiek ma ochotę wypominać Bogu i odwracać się od Niego. Jezus trwa w miłości do końca. Ufa swemu Ojcu bezgranicznie i kocha Go ponad swoje życie. I dlatego kocha człowieka ponad swoje życie, bo Bóg jest miłością. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 12. Jezus oddaje swoje życie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Dzięki Tobie moja pieśń pochwalna płynie we wielkim zgromadzeniu. Śluby me wypełnię wobec bojących się Jego. Ubodzy będą jedli dosyta, chwalić będą Pana ci, którzy Go szukają. Niech serca ich żyją na wieki. Ubodzy będą jedli dosyta. Imię Jezus znaczy Pan zbawia. On jest wierny i realizuje to, co obiecał. Chrystus umiera, aby każdy ubogi nasycił się, aby każdy grzesznik nie zginął, ale miał życie wieczne. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 13. Ciało Jezusa zdjęte z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Przypomną sobie i wrócą do Pana wszystkie krańce ziemi i oddadzą Mu pokłon wszystkie szczepy pogańskie, bo władza królewska należy do Pana i On panuje nad narodami. Przypomną sobie i wrócą. Po grzechu pojawiają się wyrzuty sumienia, przychodzi opamiętanie i powrót do Boga. Nawet po wielu latach, po bardzo dalekim odejściu od Boga, człowiek zawsze może wrócić, jak marnotrawny syn do domu Ojca. Powraca także do Matki Kościoła. Taka jest siła magnesu miłosierdzia.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 14. Grób. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Tylko Jemu oddadzą pokłon wszyscy, co śpią w ziemi. Przed Nim zegną się wszyscy, którzy w proch zstępują. A moja dusza będzie żyła dla Niego, potomstwo moje Jemu będzie służyć. Opowie o Panu pokoleniu przyszłemu i sprawiedliwość Jego ogłoszą ludowi, który się narodzi. Pan to uczynił. Tylko Jemu oddadzą pokłon wszyscy, co śpią w ziemi. Jezus przeszedł przez świat, dobrze czyniąc, jak głoszą dzieje apostolskie. Przeszedł przez życie od poczęcia po śmierć, ale i dalej. Przeszedł na drugą stronę życia. Wrócił do domu Ojca. Jezus przeszedł tę drogę, aby z każdym człowiekiem być zawsze i wszędzie, aby go obudzić do życia w niebie. Pan to uczynił. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Módlmy się na zakończenie. Panie Jezu Chryste, Ty uniżyłeś samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, aby na Twoje imię zgięło się każde kolano. Upadam przed Tobą w pokorze ze wszystkimi grzesznikami świata i dziękuję za nieskończony dar Twojej miłości, która przybrała kształt krzyża. Wypełnij me serce pragnieniem naśladowania Ciebie, abym Cię chwalił moim życiem w Kościele Świętym, razem z Najświętszą Marią Panną, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.